Byłem.
No to dobrze. Posłuchaj. Te durnie nie ma z nami już żadnych szans. Jeżeli ich znowu tak zaskoczymy, no to nic, no to najprawdopodobniej nikt od nich nie przeżyje. Pamiętasz, jak w tamtym ataku spaliliśmy im cały las, naczerpnęliśmy wszystką, całą infrastrukturę, która tam była oraz wybiliśmy ich prawie całe wojsko?
Pamiętam.
Pamiętasz to?
Pamiętam.
No a jeśli dzisiaj tak samo się uda, tylko że jest jeden problem, bo ich, ten, nasi szpiedzy przechwycili dane, że jeden z ich statków z zaopatrzeniem przypłynął dzisiaj do portu, albo to już wczoraj było.
Jaki? Aż kur...
Podzielam twoje zdanie. Dobra. Bez, bez, bez bezbędnego gadania, bieraj trotyl i wychodzimy na górę. Trotyl bieraj.
Wziąłem.
Bieraj więcej.
Jest.
<clears throat> Jak coś, to później jeszcze zejdziemy tutaj. A w tych skrzynkach to... No dobra, to chodź. O, już się zmrok robi.
Idealny moment, żeby zacząć.
Nikogo... Tak. Dobra, rozkładaj tutaj powoli, przy każdej armacie. Dobra. I okej. Teraz trzeba, trzeba będzie to tylko załadować. A więc ładuj do jednej armaty po każdym. O, dobra. A masz kulę armatnie?
Tak, już włożyłem jedno. To też.
Dobra. I teraz tutaj do tej drugiej możesz włożyć też trotyl. Znaczy, Boże, ten.
Ciężkie to.
No. Znaczy kulę armatnie. Boże, myli mi się. Już?
Tak jest.
Dobra. To teraz trzeba tylko tym walnąć. I na raz, dwa, trzy. Pali się!